Szczęść Boże. Dzisiaj spotykam się w altance z moim gościem z okazji Światowego Dnia Ubogich, który został ustanowiony przez papieża Franciszka w dwa tysiące szesnastym roku. A ze mną jest Wojtek Zdrojewski.
Witam kochani, szczęść Boże.
Powiem tylko szerzej znany publiczności telewizyjnej z programu Ocalonych Rafała Porzezińskiego. Wojtek, powiedz nam w dwóch słowach, jak to wyglądało z twoją, twoją historią?
Więc moja historia, ona zaczęła się w domu rodzinnym w Gdańsku, no, gdzie ojciec był alkoholikiem, w domu panował niedostatek, była przemoc, taka większa przemoc i, i ja w takim, w takim braku miłości i w braku no, poczucia bezpieczeństwa wzrastałem i, i bardzo szybko no, przeżywałem okres buntu, silny okres buntu, który zaprowadził mnie do, po prostu do więzienia. No, stałem się człowiekiem, który żyje na marginesie, takim złodziejem, bandytą, który żyje no, z kradzieży, z przemocy i, i tak wiele lat trwałem no, gdyby w takiej niewoli pieniądza, no, w kulcie, w kulcie siły, przemocy jakiejś takiej, nie? To no też no, gdzieś byłem w grupach przestępczych, nie ukrywam tego i, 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 i cały czas to moje życie się kręciło wokół pieniądza i wokół przemocy, takiej dużej przemocy, ponieważ ja byłem człowiekiem bardzo wulgarnym, bardzo agresywnym. No, wydawało mi się, że, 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 no to, że, że w ten sposób gdzieś coś osiągnę, ale się okazało, że, że ja nic nie osiągnąłem. No, doświadczyłem pewnego bankructwa jako człowiek, nie? Bo gdy w dziewięćdziesiątym czwartym roku zmarła moja mama, który, którą bardzo kochałem, wyszedłem, wyszedłem z więzienia na przepustkę i wydawało mi się, że coś tam może z sobą zrobię, ale no to były płonne, płonne takie rzeczy, ponieważ ja znowu szybko trafiłem do więzienia i, i, i ta historia się toczy w ten sposób, że potem zmarł mój tata, no i w mieszkaniu takim rodzinnym w Gdańsku została moja siostra z mężem i z dzieckiem. Ja już nie miałem miejsca, jak gdyby, gdzie wrócić i poszedłem w bezdomność, taką no, totalną ciemność i otchłań.
Mm.
No, żyłem na ulicy wiele lat i można powiedzieć, że byłem takim człowiekiem, no, no totalnie upadłym, no bo żyłem na początku, gdy miałem siłę, to jeszcze kradłem. Potem jak już nie miałem siły, byłem zniewolony przez alkoholizm, no to żebrałem na ulicach całej Polski, bo miałem taki sposób bezdomności, że dużo podróżowałem po Polsce. I, i takim, powiem, takim momentem takim kulminacyjnym właśnie był ostatni wyrok, który siedziałem w zakładzie karnym w Wronkach, siedziałem trzy lata za napad rabunkowy i wiedziałem, że wyjś-, po wyjściu z tego więzienia to ja trafię na ulicę, bo już po prostu no, nikt na mnie nie czeka, już zawiodłem no, po prostu rodzinę i, i ja tą rodzinę odrzuciłem na równi z tym, że ta rodzina mnie też odrzuciła, nie? I poszedłem w ciemną noc.
I ja bym, ja bym postawił tutaj kropkę, bo y, powiedziałeś przed chwilą, że byłeś. Dzisiaj już jesteś w innym miejscu y, i Ta twoja postawa jest postawą budującą i takim przykładem, świadectwem też dla ludzi, którzy znajdują się w kryzysie. Powiedz, co się wydarzyło?
No wydawało, wydarzyło się to, że jak przyjechałem do Szczecina i mieszkałem w krzakach, to już był taki totalny upadek mojego człowieczeństwa. Zapijałem się na śmierć i poszedłem na dworzec kolejowy do Szczecina żebrać pieniądze. I tam spotkałem siostry misjonarki miłości Matki Teresy z Kalkuty, które zaprosiły mnie na rekolekcję. I tak zaczyna się po, po, taka powolna przemiana i bardzo powolne wychodzenie z bezdomności. I tam u tych sióstr była wolontariuszka, która pomagała bezdomnym sprzątać, myć talerze. No, i, i, i to jest dzisiaj obecnie moja żona. Nie? I, i to, to jest po prostu to jest cud, że w takim miejscu, gdzie można powiedzieć, no, słońce zachodzi, może, może Bóg zrodzić miłość dwojga ludzi, skrajnie od siebie różnych, nie? Bo moja żona pochodzi z normalnego domu, nie? Z normalnej rodziny, nie, nie gdzieś naznaczony jakim, jakąś, jakimś uzależnieniem. I no, i no ja długo zmagałem się z tym, z alkoholizmem w ogóle, ze, bo byłem człowiekiem no, bardzo pogubionym. Byłem, mimo to, że się ożeniłem, rodziły się dzieci, ja byłem nieuporządkowany bardzo. Ale przyszedł taki moment, to ta, takiego kolejnego bankructwa, nie? Zobaczyłem, że po prostu ja tak dalej nie mogę żyć, nie? Że, że, że to pijaństwo mnie niszczy, że to mnie wszystko niszczy. I poszedłem normalną, na normalną terapię odwykową dla alkoholików. I od tego momentu nie piję, nie? Jestem szczęśliwym człowiekiem i naprawdę, kochani, no jest możliwe wychodzenie z bezdomności, jest możliwe wychodzenie z uzależnień. Nie bądźmy w tym nigdy sami. Prośmy o pomoc na każdym etapie życia. Zawsze znajdzie się ktoś, kto pomoże. To nie ma tak, że jesteśmy zostawieni sami sobie. No dzisiaj mam czworo dzieci wspaniałych. Córka studiuje, synowie się uczą. Wszyscy staramy się, no staramy się, się wspierać. Jesteśmy rodziną wierzącą. Obydwoje z żoną jesteśmy na drodze neokatechumenalnej z dziećmi.
O, no właśnie, bo tutaj trzeba, trzeba zaznaczyć, że tą taką mocną podporą to jest fakt, że zobaczyłeś Jezusa Chrystusa.
Ja go spotkałem w katechezach, które były głoszone w katedrze. Więc jeśli ja się czułem całe życie niekochany, odrzucony gdzieś, nie miałem poczucia bezpieczeństwa, a tam usłyszałem jedną ważną rzecz, że Bóg kocha mnie za darmo jako grzesznika. I pomyślałem sobie, to jest niemożliwe, że Bóg kocha złego, nie? To jest po prostu nie do przyjęcia dla mnie było. Ale pochodziłem z tym trochę i naprawdę doświadczyłem, że to moje serce jest kochane, nie? Jest tak bardzo kochane, nie? Doświadczyłem tej miłości Pana Boga do mnie osobiście, nie? Że ten Pan Bóg jest żywy i, i On działa, nie? Na przestrzeni historii. Przychodzi poprzez wydarzenie, poprzez swoje słowo, przez Eucharystię i, i to jest właśnie, to jest to, co mnie uwalnia i leczy, nie? To, że, że spotkałem Chrystusa wbrew logice tego świata, bo takich ludzi, taki, ja powinienem umrzeć, nie? A za całe moje życie y, takie upadłe powinien dostać karę śmierci, nie?
Mhm.
Ale Chrystus wziął tą karę, tą hańbę moją na siebie, nie? I, no, i to ja to głęboko przeżywam, nie?
A Wojtku, a powiedz, bo pewnie będzie nam ciężko zwrócić się do osób, które znajdują się w kryzysie. Nie będę tutaj wymieniał, odmieniał, bo tych kryzysów jest bardzo wiele. W jaki sposób powinna może zareagować rodzina w obliczu upadłego członka tej rodziny?
Człowiekowi uzależnionemu winno się postawić granice, aż go zaboli. Nie można mu dać komfortu picia. Nie można mu dać komfortu picia. Człowiek uzależniony, nie odrzucajmy, ale też nie, żeby nie było w nas zgody na, na przemoc, na alkoholizm w naszych domach, na pozrywane, na pozrywane relacje, na jakieś zranienia mocne. Człowiek uzależniony musi wiedzieć, że źle robi. A źle robi wtedy, kiedy my mu stawiamy granice, ale kiedy mu na to pozwalamy, to dajemy mu jak gdyby przestrzeń i komfort do tego, żeby on to robił, nie? Bo często, oj, ten mój mąż pije, ale on dobry chłopak wytrzeźwieje, nie? Ale tak naprawdę jest pełen, pełen przemocy do rodziny, nie ma miłości do rodziny. I trzeba postawić granice. Zawsze trzeba postawić granice, które, które ten człowiek zobaczy, że jeśli ma granice, to zapali się z nim światełko, zobaczy, że on, coś jest z nim nie tak, nie? Oczywiście wychodzenie z uzależnień jest bardzo trudne, bo procentowo to bardzo mało wychodzi, nie? Ale, ale jest nadzieja, że można wyjść. Ja tu stoję, mówię, że jest możliwe być trzeźwym człowiekiem, mieć rodzinę, być szczęśliwym i, i jeszcze pomagać ludziom tym wszystkim, y, którzy gdzieś są w kryzysach, nie tylko no, uzależnień od alkoholu, ale w kryzysach takich życiowych, nie? Że ktoś tracił sens życia, y, to, to po prostu Bóg przywraca ten sens życia, nie? Poprzez swoje słowo, nie?
No ale jak to zrobić, żeby kogoś nie zadeptać? Nie wiem, słuchaj, przestań pić, przecież to nie działa.
No nie działa. Moralizm nie działa. Moralizm w ogóle nie działa. Takie upominanie, przestań pić, bo niszczysz rodzinę, yy, przestań pić, nie kochasz mnie, to nie działa. To nie działa.
To co trzeba zrobić?
Postawić granice.
No ale ona będzie bolesna czasami, ktoś się może odwrócić.
Mu, musi, musi być bolesna. Bardzo bolesna. Wychodzenie z uzależnień, a tym bardziej krzyżowych, gdzie jeszcze przykładowo do tego jest bezdomność, to musi boleć, nie? Bo y, człowiek uzależniony y, i w kryzysie bezdomności jak gdyby kultywuje w sobie i pielęgnuje fałszywą wolność. On mówi, że jest wolny, ale tak naprawdę jest w niewoli, jest niewolnikiem. Alkoholizmu, y, bezdomny to jest taki człowiek, który, który żyje nieodpowiedzialnie, bo tak, nie musi pracować, nie musi za nikogo brać odpowiedzialności, nie ma rodziny, żyje na ulicy, żyje z dnia na dzień, upija się i w końcu umiera. Wielu ludzi umiera na ulicy, naprawdę. Kochani, y, moich przyjaciół, z którymi byłem na ulicy, wszyscy prawie nie żyją już, nie? To są, to byli młodzi ludzie.
Ale, i o, ale oni nie dostali, nie dostali, nikt nie chciał, nie to, że im pomóc, nikt nie chciał im pokazać normalnego życia, mimo to, że, że wielu było i przychodziło przez grupy dwunastokrokowe, to jednak gdzieś oni nie dawali sobie rady, nie, z tym wszystkim. I dalej tkwili w tym uzależnieniu, nie? Bo nie usłyszeli dobrej nowiny na swoje życie, nie?
Czyli tak podsumowując, jakie kroki trzeba przedsięwziąć, bo wspominasz o wspólnocie, wspominasz o Bogu, który tutaj fundamentem jest do tego, żeby tą drogę rozpocząć, odmiany w życiu. Spróbujmy to podsumować, tak żeby to stało się czytelne dla naszych słuchaczy, widzów. Pierwsze kroki, bo powiedziałeś postawić granice, tak?
Tak.
Druga rzecz.
Drugi krok to jak zmotywować człowieka, żeby poszedł normalnie na terapię podstawową, taką odwykową. Ta terapia pokazuje sytuację, w której on żyje, żył, nie?
Mm.
Jak bardzo daleko jest człowiek zniewolony przez alkoholizm. I po tej terapii, jeśli podejmie kroki, pójdzie do A A, czy przyjdzie do nas, do wspólnoty Świętego Jakuba, dwanaście kroków dla chrześcijan, Świętego Jakuba Apostoła, w którym przyjmujemy takie osoby, jesteśmy z nimi, towarzyszymy tym ludziom i pomagamy im yy, po prostu wzrastać, nie? Mają tą, tą pomoc i naszą miłość, naszą, nasze zainteresowanie yy, tym, żeby oni yy, zobaczyli, że są bezsilni, nie? Że są bezsilni wobec alkoholu, nie kierują własnym życiem i te wspólnoty dają nie tylko dwanaście kroków jako narzędzie piękne, yy, którą wymyślili A owcy, ale daje też yy, wymiar chrześcijański, powrót do wartości chrześcijańskich, nie? Czyli powrót do miłości jak gdyby, nie? To, to jest bardzo ważne, nie? Że człowiek bezdomny i alkoholik w swojej niewoli czuje się głęboko niekochany, nie? Czuje się głęboko odrzucony, nie? To jest, to jest właśnie to.
Mm.
I trzeba go na nowo przygarnąć.
To, moi drodzy, tu jest Wojtek, który jak widać swoją podróż w dalszym ciągu kontynuuje i to mocno odmienioną. Yy, Wszystko można zrobić, na pewno potrzebny jest do tego Pan Bóg, wiara i trochę szczęścia.
No jednak y, szczęście jest, jest ważne, ale to jeśli zobaczymy w swoim życiu, że jesteśmy, że nasze życie nie ma sensu, to zwróćmy się do tego, który ten sens daje, który ten sens przywraca, który to wszystko ożywia, który jest Panem historii człowieka, kocha człowieka i nigdy człowiekiem nie przestanie się interesować. Czyli Jezus Chrystus, nie? Bez wiary nie podołamy.
I tu postawimy kropkę. Trzymajcie się, jak ktoś ma problemy, a nie brakuje ich w dzisiejszym świecie, to trzeba poszukiwać miejsca, w którym można otrzymać tą pomoc, a jest ich wiele. Tak jak między innymi, przypomnij jeszcze, wspólnota.
Świętego Jakuba, dwanaście kroków dla, chrześ- dla chrześcijan, świętego Jakuba Apostoła.
Pozdrawiamy naszych słuchaczy, czytelników.
Z, z Bogiem, kochani.
Z Bogiem. Dziękuję.